Cześć, dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Ja co prawda powinnam właśnie siedzieć i się uczyć, ale zaraz będę to robić. Tylko jest dzisiaj tak piękne światło, że pomyślałam, że to żal nie skorzystać i nie zacząć tego vloga, więc cześć, dzień dobry, witajcie w nowym vlogu, zapraszam. Słuchajcie, chciałam Wam pokazać jedną rzecz, dlatego że ostatnio mam jakąś taką większą chęć na używanie różnych perfum, próbowanie perfum, jakąś taką większą wagę do tego przywiązuję. Zawsze lubiłam perfumy, to nie jest jakaś nowość u mnie, ale jakoś tak ostatnio bardziej na te perfumy zwracam uwagę. I przypomniało mi się, że już jakiś czas temu kupiłam sobie perfumy od Made in Lab. To nie jest absolutnie <laughs> żadna reklama, słuchajcie, no jakby nie, tylko po prostu chciałam o tych perfumach powiedzieć, bo to jest fajna rzecz. Perfumy od Made in Lab. Ja kupiłam sobie jakiś czas temu dwa zapachy. Jednym z nich jest ta czternastka z Made in Lab. I ta ogólnie Made in Lab chodzi o to, że oni stawiają, znaczy no tyle wiem ze strony, ale głównie chodzi tutaj o to, że oni stawiają na to, żeby odejść od fikuśnych butelek i etykiet, no, które potem generują tą też wyższą cenę zdecydowanie. Stawiają na prostotę, przez to na niższą cenę perfum, ale starają się odwzorować, jakby w sensie opierają dany zapach na podobnych nutach jak perfumy drogie, czyli na przykład tutaj ta czternastka jest oparta na podobnych nutach jak perfumy Versace Bright Crystal, które ja dobrze znam, bardzo lubię. Nie mam, <laughs> ale znam i lubię. I one naprawdę bardzo, bardzo podobnie pachną, bardzo przyjemnie pachną. I słuchajcie, ja za taką buteleczkę, to jest setka, zapłaciłam 30 kilka złotych na stronie Made in Lab, więc naprawdę fajna rzecz. Jeżeli lubicie perfumy i nie chcecie wydawać fortuny, ale naprawdę te perfumy pięknie pachną i się utrzymują długo, to spróbujcie. Słuchajcie, muszę Wam pokazać ostatnie odkrycie na takie dni, jak nie ma czasu gotować albo gdzieś się spieszymy i tak dalej. To ostatnio w Żabce Kupiliśmy sałatkę w stylu włoskim z kurczakiem i pesto. Ja ogólnie za tymi sałatkami z Żabki jakoś nie przepadałam, w sensie wcześniej nie natrafiłam na jakąś taką bardzo pode mnie. Natomiast ta wydaje mi się, że jest nowa. Może mi się tylko wydaje. Ale i to jest z dobrej karmy. I słuchajcie, tutaj mamy kurczaka, mamy ser, mamy ser dojrzewający, mamy pesto, pomidorki, mieszankę sałat. Naprawdę ta sałatka jest pyszna, także jeżeli lubicie takie rzeczy, wiadomo, że to nie zastąpi takiej domowej sałatki, ale jak się gdzieś spieszycie i macie ochotę coś zjeść, a lubicie takie rzeczy, to ta z Żabki jest naprawdę, naprawdę super. Przechodzę do swojego stałego miejsca do nagrywania, <clears throat> dlatego że mam, słuchajcie, trzy polecajki, każda jest z innej parafii, ale tak mi się zebrało kilka rzeczy, które chciałam Wam pokazać i zacznijmy sobie od rzeczy makijażowej. Na początku, ja na makijażu się za bardzo nie znam. To, co umiem i co robię, no to uczę się gdzieś tam, wiecie, z internetu, z obserwowania innych. Więc jakby to kompletnie no, maluję się i lubię to, ale no nie znam się jakoś na tym. Natomiast jest jedna rzecz, której tak właśnie dzisiaj malując się, tak pomyślałam, że muszę Wam pokazać, bo to jest mój hit. Jest to podkład z Eveline, Wonder Match, ale ta wersja Lumi, czyli ta różowa. Ja mam teraz w kolorze 10 Vanilla, Vanilla Warm, ale też mam ciemniejszy na zapasie, bo jak przychodzi lato, to ja szybko ten kolor, że tak powiem, jakby ja dość szybko ciemnieję, więc potrzebuję potem ciemniejszego, ale to jest podkład, który jest naprawdę świetny. Ja mam suchą skórę, więc jak używam jakichś matujących mocno podkładów, to ja nie lubię tego efektu, a ten faktycznie tą skórę rozświetla, ale nie jest to taki spocony efekt i jedyne miejsce, które wtedy przypudrowuję, to na przykład tutaj koło nosa, bo tutaj gdzieś mi się lubi wyświecać, ale tak to naprawdę ten efekt dla mnie jest idealny. On ma też witaminę C w sobie.
No jest świetne. Jeżeli szukacie rozświetlającego podkładu, a tego jeszcze nie próbowaliście, no to zobaczcie, bo naprawdę ja trochę o nim słyszałam i tak zabierałam się, zabierałam, stwierdziłam, a kupię sobie. <laughs> Kupiłam, jest świetny. On normalnie kosztuje chyba około 50 zł w Rossmannie, ale ja kupiłam go z kartą Rossmann za 32 bodajże, także nie wiem, czy to jakaś teraz promocja, czy to jakaś zniżka się ogólna nabija, nie wiem, ale no naprawdę on jest naprawdę, naprawdę wydajny. Także taka <laughs> polecajka makijażowa. Teraz coś dla domu. Powiem Wam tak, to co ja uwielbiam w sprzątaniu i <laughs> przyznaję się bez bicia, że sam proces sprzątania dla mnie nie jest jakiś taki niesamowity i ja na przykład nie mam tak, że żebym się jakoś relaksowała przy sprzątaniu, no sprzątam, <laughs> bo chcę mieć czysto, ale bardzo lubię, kiedy po sprzątaniu i no i też w trakcie, kiedy coś ładnie pachnie, w sensie kiedy używam produktów, które ładnie pachną, ale które nie są takie męczące, tylko po prostu przyjemne, ale też potem sprawiają, że jak się wchodzi do pokoju czy do łazienki, to czuć właśnie taką świeżość, ale nie taką chemiczną, tylko taki przyjemny zapach czystości. I odkryłam płyny do sprzątania. To jest, słuchajcie, Perfect House. Tylko że ja nie wiem, czy to jest chyba ogólnie produkt firmy Barwa i nie wiem, czy to jest nazwa serii. Oczywiście, że musiałam mi przerwać. <laughs> Nie wiem, czy to jest nazwa serii, ale wydaje mi się, to produkuje firma Barwa. To nazywa się Perfect House i tutaj mam, ja mam trzy akurat. Tutaj mam do mebli Furniture o zapachu Pink Pepper and Oak Moss. Jezu, słuchajcie, zabijcie mnie, ale nie wiem teraz, nie pamiętam, czym jest Oak Moss. Ale różowy pieprz i coś tam. <laughs> I to jest mleczko do mycia i pielęgnacji mebli. Tutaj mam taki płyn nazywa się Active Power i to jest profesjonalny płyn do trudnych zabrudzeń o zapachu różowego grejpfruta i jaśminu. Super pachną jeden i drugi. I mam jeszcze trzeci. Ten jest akurat do szklanych powierzchni. O zapachu, powiedziałam tam wcześniej zapachu czy smaku? O zapach mi chodzi, nie próbowałam. <laughs> O zapachu mango i pomarańcza. Naprawdę są, te ich zapachy są przepiękne moim zdaniem i naprawdę te płyny działają, w sensie przepięknie domywają, doczyszczają i jeszcze zostawiają po sobie taki fantastyczny zapach. I z tego co pamiętam, wydaje mi się, że około 30 zł za taką butelkę, może trochę więcej, albo nie.
Na pewno nie są to jakieś kosmiczne ceny, a tutaj mamy pół litra takiego płynu i naprawdę jest wydajny. No uwielbiam. Zaczęłam od tego do mebli, więc tutaj już mam końcówkę, a teraz dokupiłam jeszcze te dwa i już je wypróbowałam i są naprawdę super, zostawiają przepiękne zapachy. Także jak lubicie, to spróbujcie, bo może akurat też Wam się tak spodobają. Dobra, i ostatnia, trzecia polecajka, tym razem zgodnie z tematyką kanału, czyli książkowa. Dwie polecajki, znaczy polecajki inaczej. Informacje bardziej na temat tego, co aktualnie czytam. Jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to pewnie wiecie, a jeżeli nie, to Was serdecznie tam zapraszam. Tutaj wrzucę nazwę profilu na Instagramie, chociaż jest taka sama jak tutaj na YouTubie. Tak, także jeżeli jeszcze nie oglądacie, nie obserwujecie mnie na Instagramie, to serdecznie zapraszam. Ale właśnie tam mówiłam o tym, że czytam książkę Kristin Harmel, A gdy znów się spotkamy, czyli historię dziewczyny, która będąc w takim trudnym momencie życia straciła matkę, z ojcem ma słaby kontakt, jej babcia nie żyje również. W pewnym momencie ta dziewczyna dostaje obraz, ktoś przysyła jej obraz, do którego dołączony jest list mówiący o tym, że jej dziadek nigdy nie przestał kochać jej babci. I to jest tyle. I od tego się zaczyna ta historia. Mamy tutaj dwie linie czasowe, co ja uwielbiam, bo właśnie została mi ona polecona tutaj chyba na YouTubie. Wydaje mi się, że pod postem na YouTubie, w którym właśnie pisałam, jakie książki szukam, czyli między innymi takiej właśnie, w której będą dwie linie czasowe. Jedna linia to jest współczesność, druga to czasy drugiej wojny światowej. I tak, ja jestem w 1/4, 1/3, 1/3. Jak na razie bardzo mi się podoba, ale to więcej będę Wam mówić już na spokojnie później. I kolejna książka, którą zaczęłam i teraz czytam, też została mi polecona na Instagramie pod tym samym postem. Książka Cztery pory roku w Japonii. I tutaj mamy dwie historie. Mamy historię dziewczyny, która przechodzi kryzys, która jest w związku, ale nie do końca jest szczęśliwa, oraz chłopaka, który wraca do domu, tak mi się tutaj wydaje. Tak, mamy tutaj również historię wnuka i babci, którzy po czasie się spotykają na nowo i gdzieś tam ta ich historia będzie tutaj opowiedziana. Na razie tylko tyle wiem, zaczęłam, również czyta się bardzo dobrze, ale tutaj no, tym bardziej jestem na samym, samym początku, ja też Was będę o tym na pewno informować, więc na razie takie dwie książki są u mnie na tapecie. <laughs> I to. W dzisiejszym filmie to już tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli dotrwaliście do końca, to zostawcie coś po sobie w komentarzu. Koniecznie zasubskrybujcie i zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. I do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!